Pan powiedział do Mojżesza: Poświęć mi wszystko, co pierworodne wśród Izraelitów. Każde pierworodne wśród ludzi i zwierząt należy do mnie. Dotyczy to zarówno ludzi, jak i bydła. Mojżesz przemówił do ludu: Pamiętajcie o tym dniu, w którym wyszliście z Egiptu, gdzie byliście niewolnikami. Pan bowiem okazał swoją moc. I wyprowadził was stamtąd, dlatego macie powstrzymywać się od chleba na zakwasie. Przecież dzisiaj wychodzicie, w miesiącu kłosów, a gdy Pan wprowadzi was do ziemi Kananejczyków, hetytów, Amorytów, Chiwitów i Jepuzytów, którą obiecał dać waszym przodkom, do ziemi płynącej mlekiem i miodem, wówczas będziecie sprawować ten obrzęd w tym właśnie miesiącu. Przez siedem dni będziesz jadł prześny chleb, a w siódmym dniu urządzisz święto dla pana. Przaśny chleb będziesz jadł przez siedem dni. Na całym twoim obszarze nie może pojawić się ani chleba na zakwasie, ani zakwas. W tym dniu będziesz opowiadał swojemu synowi. Sprawuję ten obrzęd ze względu na to, co pan uczynił dla mnie, gdy wychodziłem z Egiptu. Stanie się to dla ciebie znakiem na twojej ręce i świadectwem pamięci między twoimi oczami, aby prawo pana było na twoich ustach. Pan bowiem okazał swoją moc i wyprowadził cię z Egiptu. Każdego roku, w wyznaczonym czasie, masz przestrzegać tego przykazania. A gdy pan wprowadzi cię do ziemi Kanaan, i dać ją w posiadanie zgodnie z obietnicą daną Tobie i Twoim przodkom, wówczas oddasz Panu wszystkich pierworodnych, a także każdego pierworodnego samca spośród zwierząt. Należą bowiem do Pana. Każde pierworodne ośle wykupisz barankiem, a jeśli nie wykupisz, masz mu złamać kark. Wykupisz każdego pierworodnego spośród Twoich potomków. Jeśli w przyszłości Twój syn Cię zapyta, co to znaczy, odpowiesz: Pan okazał swoją moc i wyprowadził nas z Egiptu, gdzie byliśmy niewolnikami. Gdy bowiem faraon uparcie sprzeciwiał się naszemu wyjściu, Pan zabił wszystkich pierworodnych w ziemi egipskiej, od człowieka aż do pierworodnych spośród zwierząt. Dlatego ja ofiaruję panu wszystkie pierworodne samce, a każdego pierworodnego spośród moich potomków wykupuję. Stanie się to znakiem na twojej ręce i będzie umieszczone pomiędzy twoimi oczami, gdyż pan okazał swoją moc i wyprowadził nas z Egiptu. Gdy faraon uwolnił lud, Bóg nie poprowadził go szlakiem wiodącym przez kraj filistynów, Mimo że tamtędy byłoby bliżej, powiedział bowiem, żeby lud w obliczu wojny nie rozmyślił się i nie zawrócił do Egiptu. Dlatego Bóg powiódł lud okrężną drogą przez pustynię w kierunku Morza Czerwonego. Izraelici wyruszyli z ziemi egipskiej w bojowym szyku. Mojżesz zabrał ze sobą kości Józefa, gdyż ten zobowiązał Izraelitów uroczystą przysięgą. Gdy Bóg pospieszy wam z pomocą, wówczas weźmiecie stąd ze sobą moje kości. Wyruszyli z Sukot i rozbili obóz w Etam na obrzeżach pustyni. A Pan za dnia szedł przed nimi w słupie obłoku i wskazywał im drogę. Nocą natomiast świecił im w słupie ognia, by mogli wędrować dniem i nocą. W dzień słup obłoku nie oddalał się sprzed ludu podobnie w nocy słup ognia